Sousa mówi, że nie widzi problemów, lecz ich rozwiązania. A co wy widzicie teraz po tych pięciu meczach, które pod wodzą tego selekcjonera reprezentacja Polski rozegrała? Tomasz ma notatki, sprawdza.
Znaczy nie, nie, że notatki, tylko tak stwierdziłem, że od początku jak pracujemy przy finałach Mistrzostw Europy, no to Romek mnie już tak kontroluje, że ja już nawet te minuty zmian zapisuję, żebym się przypadkiem nie pomylił. <laughs> Cofam nawet na, na, na dekoderze do tyłu i, i patrzę, w której była ta zmiana, bo Romek mnie pilnuje, żeby było fachowo, ale to dobrze. Ja powiem tak, e, e, po dwóch tych, tych grach kontrolnych, ja mówię o ostatnich dwóch, gdzie, gdzie większość jednak reprezentacji, szykując się do, do wielkiego, tygodnia, wielkiego turnieju, próbowała grać w osiemdziesięciu procentach tym składem optymalnym na ten pierwszy mecz fazy grupowej.
Mhm.
My nie zagraliśmy ani w jednym, <laughs> ani w drugim, nawet w trzydziestu czy czterdziestu procentach tym optymalnym. Tego nie mogę po prostu zrozumieć. U nas jest cały czas często narzekanie, że mamy mało czasu, żeby się przygotować do turnieju. I to mówił to samo i Brzęczek wcześniej, i, i, i mówił Nawałka. I, i to jest, można powiedzieć, notorycznie u nas powtarzane przez naszych selekcjonerów.
No ale czekaj, ale Jerzy Brzęczek to akurat tak specjalnie tym składem nie rotował na te najważniejsze spotkania.
Nie, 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 tylko on też przed turniejem mówił, że jest mało czasu i przed meczem. No każdy, kto, kto zostaje selekcjonerem, no chyba bierze to pod uwagę, że jest mało czasu, bo każda reprezentacja ma mało czasu, a u nas jest, to jest jakby jeden z argumentów do tego, żeby się bronić potem, jeżeli nie ma wyników.
Zgadza się.
Mi chodzi o jedną rzecz, że nie do końca rozumiem, e, e, co on sprawdza, no bo wydaje mi się, że niektórzy piłkarze, a wydaje mi się, że w naszej reprezentacji siedmiu takich mamy, może nawet ośmiu, no to są ci piłkarze, którzy w, tym, w tych dużych procentach dają nam gwarancję tej jakości. Doświadczenia, jakości i wybiegania. Mi się wydawało.
I zrozumienia, że grają w tym składzie ileś spotkań, tak?
I zrozum... I ta, nie, no i, i, i zrozumienia w ogóle i doświadczenia. A, a na ten moment to tak został mi tylko Robert Lewandowski z tych pewniaków i, i do końca nie wiem, kto jest tym pewniakiem, tak? No bo, bo o ile, o ile, o ile Bednarek robił błędny i, i, i Glik był pewniakiem, no to zachwialiśmy pozycją Glika.
No to jest Szczęsny, jest Krychowiak, jest Zieliński.
E, e, miał być potem Piątkowski, który zagrał niezłe spotkanie. Piątkowskiego w ogóle nie dostał szansy, więc
Bereszyński wydawał się pewniakiem, dwa ostatnie mecze żaden w podstawowym składzie.
Kędziory, Kędziory nie było, w ostatnim meczu, w ostatnim meczu gra, a wcześniej go nie było w ogóle.
W dwóch ostatnich meczach.
No, no, a teraz gra, wcześniej go w ogóle nie było. My, my też tak trochę skaczemy ze skrajności w skrajność, tak? Bo, bo krzyknęliśmy po jednym meczu Świerczoka, nie wiem, polskim Ibrahimowiczem, e, chyba tylko z, z, z pozycji jak idzie. E, e, a w drugim spotkaniu już pokazał, że nie jest tak łatwo co trzy cztery dni grać dziewięćdziesiąt minut w tempie już europejskiej piłki.
O ile Świderski w pierwszym wypadł trochę słabiej spotkaniu, tutaj pokazał, że jak to Romek fajnie mówi, gola ma. Kozłowski zrobił no, fajną zmianę, fajne osiem dziesięć minut, wręcz powiedziałbym rewelacyjne jak na takiego młodego chłopaka, że w ciężkim momencie dźwignął tą drużynę. No ale też jest pytanie, jakby grał, jakby musiał grać dziewięćdziesiąt minut i trzy spotkania co trzy dni.